Cześć kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię jak zwykle Wam tutaj horoskop na następny tydzień. Osoby spod znaku Barana, zapraszam. Cześć, witam Was. Cieszę się, że jesteście jak zwykle oczywiście. No i zobaczmy, jak tutaj karty się przedstawią dla Was właśnie na następny tydzień. I już wykładam oczywiście po jednej karcie na każdą z kategorii. I tak, na pracę macie króla denarowego, na emocje giermek denarowy i kochankowie, jeśli chodzi o kwestie związane ze zdrowiem. Rozpoczyna układ tutaj król denarowy, tak, i mamy tę kartę w tych aspektach właśnie zawodowych. Ona wskazuje na pewno na powodzenie takie zawodowo-finansowe, na protektora, opiekuna, więc tutaj jeśli szukamy tej pracy, to powinniśmy wejść w jakieś dobre układy. Jeżeli chcemy założyć firmę, być może taką postacią będzie właśnie tutaj mężczyzna o jasnych lub ewentualnie ciemny blondyn, tak, ale w każdym razie jasna inkarnacja, jasna uroda, ktoś, kto tutaj Wam wskaże pewne dobre rozwiązania. Tak więc układ jest bardzo dobry na właśnie wchodzenie w nowe relacje zawodowe, zakładanie firmy, podpisywanie intratnych układów, więc jak najbardziej tutaj korzystny czas. Dla osób, które mają tak naprawdę pracę, również ktoś może tutaj pozytywnie wpływać na Wasze decyzje. Możecie też otrzymywać jakieś propozycje zewnętrzne. Czasem oczywiście karta wskazuje na pewne tendencje osób trzecich, które są nieco wyrachowane i wykalkulowane, ale raczej w tej karcie można więcej zyskać niż stracić. Natomiast jeśli chodzi o emocje, tutaj macie giermka denarowego. Giermek denarowy jest taką kartą, która wskazuje na pewno na aspekt związany z młodymi osobami i relacjami raczej chłodnymi, kumpelskimi, tak więc jeśli szukamy tutaj od razu miłości, namiętności, no to jest to raczej taka stopniowa karta moim zdaniem, ale też przedstawia relacje, które są po prostu na poziomie koleżeńskim, kumpelskim, może związanym ze sprawami zawodowymi, ale tutaj i tak jesteśmy też na poziomie takiego ucznia, więc uczyć się możemy różnych aspektów dotyczących spraw uczuciowych. Natomiast dla osób, które mają tutaj kogoś, również nauka może mieć jakieś znaczenie i na przykład możecie razem udać się na jakiś kurs, razem możecie coś zacząć robić, wspólne hobby rozwijać. Natomiast jest to karta też skupienia się na młodych osobach, myślenia o nich, Jeśli nie macie dzieci, no to możecie się nad tym zastanawiać. Natomiast jest to karta raczej stabilnych układów, acz trochę chłodnych, bo to jest karta denarowa, więc ona no nie jest raczej stabilna, ale nie jest kartą wyniosłych takich uczuć romantycznych, wzniosłych. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, tutaj macie kartę kochanków i ta karta kochanków wskazuje na trudne wybory, tak więc jeśli będziecie podejmować jakieś decyzje, to w tym tygodniu dobrze by było kierować się tak naprawdę no, głosem serca. No może to głupio brzmi, ale jest to karta uczucia, tak? I kto wzbudza, czy co, czy jaka terapia wzbudzać będzie w was pewne emocje, tak powinniście się tutaj kierować, bowiem no, taka będzie tutaj ścieżka najwłaściwsza tak naprawdę. Będzie pewnie do wyboru, do koloru, jeśli chodzi o aspekt wyboru lekarza, terapii, wchodzenia w coś, czy nie wchodzenia na takiej zasadzie, operowania się, nie operowania. To jeszcze w tym tygodniu będzie taką chwiejną kwestią. Ogólnie zwróćcie uwagę też na układ hormonalny, narządy płciowe. Tutaj w tym aspekcie czasem jest to karta ciąży albo wskazująca na pewną tendencję tutaj w tym kierunku. Natomiast informacje, jakie mogą docierać do Was, mogą właśnie stawiać Was przed jakimś wyborem. Natomiast sama w sobie karta nie jest złą tak naprawdę, acz wymaga przemyślenia i kierowania się właśnie emocją, o której wcześniej wspomniałam. Tak więc tego Wam życzę, kochane osoby spod znaku barana. Dziękuję uprzejmie, hej, pozdrawiam. I przechodzę teraz do osób spod znaku byka. Witam serdecznie. Z tej strony wróżka Apolonia. Oczywiście za chwilę przedstawię Wam tradycyjnie ten nasz horoskop, który tutaj zawsze Wam prezentuję. I zobaczymy, czego możecie się konkretnie spodziewać odnośnie tych kategorii, które zawsze omawiam, czyli pracę, uczuć, no i zdrowia. No i zobaczmy, tak, jakie karty będą wyciągnięte, co z tego będzie wynikało na przyszłość. Dobrze, kochani, tak więc zaczynajmy. Dziewiątka denarów jest na emocje, znaczy na pracę, przepraszam, na emocje macie tutaj sprawiedliwość, no i karta wisielca, jeśli chodzi o aspekt tutaj zdrowotny. Praca, dziewiątka denarowa, bardzo dobra karta. No jest to karta też wskazująca na pewno na aspekt związany z takim wyrachowanym, wykalkulowanym i asertywnym podejściem z aspektów właśnie tutaj zawodowych, czyli powinniśmy dbać o swój komfort, nie dawać się wykorzystywać. Jest to karta wygody, więc jeśli szukamy pracy, no to powinniśmy na przykład iść w te miejsca, które nam pasują materialnie, sytuacyjnie, nawet czy to jest dobry dojazd, tak, w te konkretne miejsce, czy to jest bardzo blisko. No wszystko to, co nam pasuje, powinno być po prostu brane pod uwagę.
Jest to karta powodzenia moim zdaniem i wejścia w dobre układy, ale mimo wszystko pilnowania tych własnych interesów. No i właśnie, jeżeli mamy tutaj pracę, to tak naprawdę karta wskazuje na asertywną postawę, gdzie my się nie dajemy wykorzystać, mówimy jasno o pewnych aspektach, bronimy swojego zdania, ale robimy to w sposób bardzo racjonalny, wykalkulowany. No i dbamy o komfort, tak? Natomiast jest to karta też jakiejś obfitości, być może awansu, być może dobrych wiadomości, ale też stateczności, której możemy oczekiwać w tym tygodniu. Natomiast uczucie, tak? Ta karta sprawiedliwości na uczucie, no jest taką kartą też stonowaną tak naprawdę. I jeśli chodzi o aspekt stonowania, to właśnie musimy tutaj się kierować takim surowym, racjonalnym osądem, no i ważenie, tak? Sprawiedliwość to waga, tak? Wszelkie za i przeciw. Poznajemy kogoś i się zastanawiamy, czy rzeczywiście jest to warte, czy też nie warte naszej uwagi. Za dużo pewnych tendencji może nam rozwiązać tutaj dylemat. Natomiast to jest karta rozliczenia, takie jeżeli na przykład jesteśmy w stałej relacji, źle się dzieje, no to tutaj jeżeli ta szala negatywnych emocji przeważy, no to może albo dojść do kryzysu, albo po prostu się rozstaniecie. Natomiast jeżeli zbieramy dobre aspekty, no to wiadomo, że ten strach o przyszłość jest inny, ale na pewno nie taki jakby negatywny, tak? Bardziej jest to karta też zawiązywania umów, oświadczeń, ślubu, no i czasem rozwodów też oczywiście, bo przecież są dwie strony medalu tej karty. Natomiast jeśli chodzi o tutaj zdrowie, wisielec. Wisielec jest kartą takiego stanu zawieszenia w sprawach zdrowotnych. Jeżeli chcemy coś załatwić w tym tygodniu, może się okazać, że no niestety będzie Wam trudno, tak? I tu będą przeszkody, opóźnienia, jakieś informacje dotrą w taki sposób, że staniecie przed wyborem, dylematem, ale też nie będziecie mogli czegoś podjąć, tak? Albo na przykład przedłużać się będzie kwestia jakichś wizyt lekarskich, albo zbyt mało będziecie wiedzieć odnośnie stanu zdrowia. Tutaj też zwróćcie uwagę na stan psychiczny, ponieważ mogą być zawirowania na tym tle, załamania lekkie, powroty do przeszłości, ale nie tylko. Tutaj aspekty ulegania używkom, nałogom troszeczkę się pokazuje, tak, i słabością przede wszystkim mentalnym. W kwestiach fizycznych zwróćcie uwagę oczywiście na kręgosłup, kark, szyję, tak, mimo wszystko. No i w tej karcie co jest radą, tak, to to, że jeśli no, świat przewróci się do góry nogami, to ty, my, wy, tak, ogólnie powinniśmy jakby gdzieś tam spojrzeć na daną kwestię właśnie też od innej strony, żeby tutaj znaleźć rozwiązania. I tego Wam życzę, kochani. Dbajcie o siebie, wszystkiego dobrego i pozdrawiam. Przechodzę dalej do osób spod znaku bliźniąt. Witam serdecznie. Spójrzmy, kochani, co Was czeka, tak? Za chwilę rozłożę oczywiście karty Tarota snów dla Was, tradycyjnie. Zobaczmy, jaki to będzie czas. Na tutaj pracę dziewiątka buław, na emocje siódemeczka pucharowa i karta diabła na aspekty zdrowotne. Trochę ciężki układ, bym powiedziała. No i właśnie, dlaczego? Bo już pierwsza karta sugeruje o przeciążeniach, trudnościach, ograniczeniach. No i jeśli szukamy tej pracy, dziewiątka buław oznacza bardzo ciężką walkę, tak? Znużenie, czasem odwrócenie się od kwestii zawodowych. No i tutaj też uważajcie, żeby zbyt honorowo nie podchodzić do pewnych kwestii, bo możecie więcej stracić niż zyskać. Jest to karta oczywiście dająca pewne tendencje, że możemy coś wygrać, ugrać, ale będzie to bardzo trudne i możemy odczuwać z tego powodu wiele rozterek i takich nerwów. Jeśli chodzi o aspekty osób, które mają pracę, tutaj czeka Was ciężki tydzień, nie bierzcie na siebie zbyt wiele, a na pewno nie róbcie tutaj czegoś, co jest ponad siły, tak? Czyli mierzcie siły na zamiary. Uważajcie też na relacje z mężczyznami, dlatego że mogą być trudne i tu może dochodzić do konfliktów. Natomiast w emocjach. No, w emocjach jest trochę inna karta, siódemeczka pucharów, tak? Mamy ją na takiej zasadzie tutaj, że ona gdzieś tam pokazuje trudne wybory, tak, iluzje. No i oczywiście będziemy tutaj mieć możliwość wyboru właśnie dotyczącego różnych postaci, sytuacji w związku z uczuciami. Ale pamiętajmy, nie wszystko złoto, co się świeci. To jest taka karta, gdzie po prostu powinniśmy na to zwrócić uwagę i wybierać starannie, racjonalnie, nie ulegać pierwszym wrażeniom. Dla osób, które mają kogoś, również czeka Was tydzień pełen różnych dylematów i również nie wolno kierować się pewnymi iluzjami, bo możecie więcej na tym stracić, a na pewno nie wyolbrzymiamy pewnych kwestii, bo może wcale tak nie być źle, jakby się wydawało. Natomiast dociekajmy, wnikajmy w pewne aspekty, by nie dokonywać fałszywych, negatywnych wyborów. Jeśli chodzi o aspekt zdrowotny, tutaj jest diabeł. Diabeł to karta takiego schodzenia troszeczkę na złą drogę, tak? Możecie mieć problem, jeżeli trzymacie dietę, z utrzymaniem diety, tak? Możecie mieć problem z emocjami, bo tutaj diabeł to też czasem skłanianie się ku lękom, stres, no właśnie Spętanie, takie skulenie w jakiejś sytuacji. No, uważajmy na tutaj kwestie bakteryjne, na zakażenia. Jest to też karta czasem problemów z jelitami. No i właśnie, jeśli kusimy, tak, skusimy, tak, damy się sami sobie nakłonić do tego, żeby coś zjeść takiego, no niekoniecznie zdrowego, lub właśnie wypić coś tutaj wysoko skokowego, to może nas czekać konsekwencja oczywiście i będziemy z tego powodu się źle czuć. Tak czy owak uważajmy na własne myśli, bo możemy stać się niewolnikami jakiejś sytuacji. Diabeł to oszustwa, iluzje, fałszywe informacje, tak więc też jeśli chodzi o zdrowie, musimy właśnie podchodzić bardzo racjonalnie, uważać na to, co słyszymy, jak to odbieramy i co się z tym wiąże. Tak więc myślę, że tutaj macie całkiem pokaźny taki aspekt informacji związanych z waszym przeznaczeniem, co się będzie działo odnośnie tego tygodnia. Ja Wam bardzo dziękuję, cieszę się, że jesteście. Do zobaczenia, pozdrawiam, hej!